Tak. Dzień dobry Państwu. No trudno nie wrócić do Warszawy. Jeżeli mówimy na konferencji o różnorodności, wielokulturowości, to Warszawa jest tym miejscem, gdzie należy mówić. Myślę, że od kilku lat jesteśmy tutaj pewne nuty takie już własnego chwalenia, własnego ogródka, ale rzeczywiście dzięki temu, że od kilku lat ta liczba dzieci cudzoziemskich w warszawskich szkołach jest około 1000 dzieciaków, a my od kilku lat prowadzimy różnego rodzaju projekty po to, by się nauczyć i nauczyć nauczycieli, jak pracować, jak przygotować szkołę do tego, by dziecko spokojnie mogło wejść w środowisko szkolne, by mogło w miarę szybko, ale to oczywiście nie jest błyskawiczne, nauczyć się języka polskiego, nawiązać kontakty, zacząć po prostu naukę szkolną. To od nas prowadzących od 2008 roku tak systematycznie wiele działań wymagało po pierwsze uczenia się od lepszych, czyli projekty prowadzone z partnerami z Wielkiej Brytanii, mające już wieloletnią tradycję wielokulturowego społeczeństwa. To projekty prowadzone z organizacjami pozarządowymi, które często potrafią zastąpić nauczyciela i potrafią na przykład też zagospodarować czas wolny, pomóc w lekcjach. Tak, mieliśmy taki jeden z projektów bardzo ciekawy, kiedy organizacja pozarządowa uczyła pracy po szkole dzieci uchodźczych. Dziecko cudzoziemskie w szkole to, tak jak jedna z najważniejszych dla nas pedagogów warszawskich, pani Krystyna Starczewska mówi, to po prostu biblioteka, to jest miejsce, to jest taki skarb, który daje pozostałym uczniom możliwość kontaktu z inną kulturą, z innym językiem, z innymi tradycjami. I jak się do tego przygotować? Tak jak mówiłam, te projekty albo prowadziliśmy tak skoncentrowane wokół szkół, które były w sąsiedztwie, znajdują się w sąsiedztwie na przykład ośrodka dla uchodźców, albo w sposób systemowy przeszkoliliśmy wszystkich nauczycieli z każdej z warszawskich szkół taki krótki kurs dotyczący nauczania języka polskiego jako obcego. Dzięki temu mamy też materiały w wersji internetowej, które każda szkoła może ściągnąć. To są takie welcome packi, pewnie Państwo już widzieli je, bardzo proste informacje o pierwszych krokach, które uczeń podejmuje, wchodząc do polskiej, warszawskiej szkoły. Ale to ciągle jest ciągle za mało i ten aspekt, o którym mówiła również Ania Grabowska, czyli jak nauczyciel powinien umieć przekazywać wartości wielokulturowe, jak wykorzystać dziecko cudzoziemskie. Proszę pamiętać, że nauczyciele języków obcych tak naprawdę uczą języka obcego Dzieciaki, które są, nazwijmy to, na dorobku językowym. Z reguły rodzice jeszcze nie znają, czy nie znają w sposób dostateczny języków obcych, to jest to pokolenie starsze, więc młodzież, która się uczy, musi sama albo korzystać z lekcji, albo korzystać z telewizji, internetu. I dobrze byłoby nauczyć, przekazać informacje o świecie, o kulturze, właśnie wykorzystując obecność dziecka cudzoziemskiego. My w tej chwili prowadzimy taki projekt i to z takich nowości, które chciałam Państwu przekazać. Doskonalenie kompetencji językowych i międzykulturowych. Znowu z miastem Cardiff, takim właśnie bardzo wielojęzycznym portowym miastem. Tym razem widzimy potrzebę, tam są uczone dzieci polskie mieszkające z rodzicami. My tutaj uczymy trochę swoich, trochę dzieci też cudzoziemskie. Chodzi nam o takie podejście do nabywania umiejętności czytania, pisania i nauczenia się tak języka, by umieć znaleźć pewne powiązania z językiem ojczystym. Czyli z jednej strony przygotowujemy ewentualnie do powrotu do Polski tutaj dzieci migrujące, bo już się zdarzają nam w szkołach dzieci wracające z zagranicy, które mają taką, a nie inną znajomość języka polskiego. No a z drugiej strony mamy tam dzieci migrantów. Uczymy też nauczycieli, jak pracować, jak tutaj wykorzystać to. I ostatnia rzecz, Warszawskie Centrum Wielokulturowe. Mamy nadzieję, że od 1 stycznia ruszy na Jagiellonii.